Witajcie, przerwało nas w bardzo niemiłym momencie, bardzo, bardzo. Nagrywam nadal z tego momentu, ponieważ ta gra nie ma zapisów. Dobra, przynajmniej wiem, jaki będę miał czas. Okej. Nie! Jest! Udało się! I to dzięki wam, bo oglądacie mnie i dzięki wam właśnie udało się to przejść. Ach, nie! Master of Troll. Doszedłem do 46. 47. Ajajajajajajaj. To bardzo niedobrze, niedobrze. Zaiste niedobrze. Nie. Nie wiem, co powiedzieć. Po prostu <laughs> ta gra już doprowadziła mnie do końca mojej rezolutności. I hate you, you creeping cat Mario. I hate you, you little son of a bitch. Dobrze, szkoda, że cię ten pedober nie zgwałci tam na dole. Gwiazdka. No nie, i gwiazdka żyje. Jakim cudem? <laughs> Nie, no po prostu gra jest zła. <laughs> Ta gra to czyste zło. Przytem nawet Lucjusz albo Jack jest miły i potulny jak baranek. Ta gra to czyste, czyste zło. Wow. Dam radę? Dam radę? <gasps> Dałem! Hardcore. Dobra, teraz muszę to przeskoczyć. A potem plansza Master of Trollingu, no naprawdę. Nie! O nie. Nie! Kurde! To było szczytowe chamstwo. Nie! O! Dobra. Uderzamy w grzybka, uderzamy w pieniążek i uderzamy w gwiazdkę. A teraz gwiazdka nas zabije, prawda? Uciekłem, uciekłem, ale i tak spaprałem. Nie zdołałbym doskoczyć. 5 kratek to za dużo. Nie skoczą. Głupi kot nie skoczy 5 gwiazdek. Znaczy kratek! No dobra, nie, jak dojdę do 80, to przymusowo kończymy ten odcinek. Albo nie, bo tu nie ma zapisów. Ja dlaczego ta gra nie ma w ogóle zapisów? I don't get it. No nie. Czemu skoczyłem? Nie! Boże, głupia gra. Nie. Czemu to dziadostwo skoczyło? A tak idealnie było wymierzone. Czas był idealny, naprawdę idealny i bym... O nie, o nie, o nie. Chociaż może? Może!
Może. O, dobrze, spokojnie, Kuba. Spokojnie. Jesteś bardzo miłym chłopcem, bardzo miłym. Kami ma nad tobą władzę. Jesteś bardzo grzeczny i miły chłopak. Bardzo lubisz Cat Mario. Jest, jest. <laughs> Nie wiem, dlaczego się cieszę, skoro zostało mi jeszcze tyle do przejścia. Nie. Okej. Ej, no to mnie goniło, to mnie goniło! Jak to przejść? Nie no, nie da się tego przejść. Dlaczego tu nie ma jakichś cheatów? Nie no, mógłbym zmienić jakieś analogie albo coś, ale nie chcę się w tym babrać. O nie, o nie. Dobra, nieważne. Kocham tą grę. Kłamałem! Nienawidzę tej gry! Ta gra jest zła! To czyste zło! Dum, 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 dum. Chociaż muzyka fajna. Takiego, kurde, nie wiem, soundtracka to pozazdroszczą jej największe tytuły typu Max Payne albo, nie wiem, Super Mario Bros. Fuck. Przymknę drzwi. Jest. Jest. Nie. Jest. Haha. Zapomniałem o kwadraciku. Czemu? Nie no serio, ta gra mi już przebrzydła już. <laughs> Nie wiem, chyba będę nagrywał facecama, bo to naprawdę musi być udokumentowana moja twarz. No i brat wchodzi mi do pokoju i ha, ale ty jesteś śmieszny, masz krzywy ryj. Nawzajem. Trudno mieć krzywej twarzy przy tej grze. Nie mogę tego zrobić, nie mogę. Tum, tum, tum. Okej. A, frajerzy. Dobra. To jest też Master of Troll. Gdzie ja jestem? Ty! Ty! Welcome to Owata Zone. Okej, nie wiem. Czyli wszędzie tam zginę, prawda? No ja myślałem, że to jakiś bonus, nie wiem, jakieś przejście do tej planszy, że chcieli nas trollować, żeby non-stop włazić tam. A to jest, wiecie, bo to by był naprawdę Master of Trolling. Czy ja coś mówiłem o Master Trollingu? Ciota. 6-6. Szkoda, że nie 6-6-6.
Nie, to po prostu jest nie do... Jaki bulwers. Oj, naprawdę szkoda, że nie widzicie facecam, ale nie będę nagrywał facecamem, bo po co? Nie wiem, czy się nie odzywać, czy się fochnąć na tą grę, czy ją w ogóle wyłączyć, czy zniszczyć cały komputer od razu. O, o, o. Jest! Jest! Cieszę się z niczego, ale jest! Gin. <laughs> Jaka głupia gwiazdka. <laughs> Czemu? No naprawdę czemu? Nie, po prostu ja się poddaję. <laughs> Nie! Double kill! No po prostu double kill! No nie. Ach, frajer. Dobra, boję się, że nie wlecę! A, wleciałem. Wleciałem. Tak. Mist fake. Haha, mist fake. Fuckers. Oh, motherfuckers, it's... Nie, nie, nie! Fuck. No, kurde, Cat Mario. Chociaż raz spadnij. Jest! Jest! O nie. O nie. Już mi się to nie podoba. Dobra, ale teraz skończymy ten odcinek. Zaraz zaczynamy od początku. Cześć.